Typowa uliczka między takimi barami, nie? No, kable wiszą. Jakieś graffiti, jakiś syf, rury, olej, kable. Kurna, jakie kable. No lepiej tego nie dotykać, bo to siła jest chyba strasznie grube. Stare aircony, ale Daikin. No, najlepsza firma. O kurna. Żeby się nie otwierało, to jest po prostu kawałek kamienia. No tak to by się całe otworzyło, nie? Można i tak. Można i tak. Tu ktoś mieszka sobie. Panna Agnieszka już tu nie mieszka. Wow. Wow. Jaki fajny ten licznik stary. O kurna, tam jakie. Tam ktoś se postawił normalnie chałupę na chałupie. Z falistych, z metalu falistego. Tu też takie kurna. Nowe drzwi, a reszta stary, stary trup taki. <laughs> Wow, tam jakie wejście. Ukryte wejściówki. Okienko otworzone, to może panna Agnieszka może jeszcze tam mieszka? W takim syfie? No ale to, no, tak lubią. Nie wiadomo, co tam się dzieje wieczorami w tych pomieszczeniach. No nie? Princess. Wow. Co to jest? Aha, jest. Resurrection of Princess. Resurrection of Princess Ototachibana. Once upon a time, when the troop led by Yamato Takeru was in transit across the Hashirimizu Street, they were suddenly stranded by storm. No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A tu jest wersja po japońsku. Nie widziałem tego. No ciekawe. No tam koledzy z tej marynarki wojennej. No i tutaj są albo jakieś tam bary filipińskie, amerykańskie, jakieś inne tam pomieszane, nie? No dobra, na razie.